Nie. Za wysoko chyba.
Czekaj, a gdyby tak?
Jak kurde ktoś na mnie by wskoczył, potem...
Nie, za nisko jesteś.
Ale nie, jak ktoś na mnie by wskoczył i ty wtedy na tego
Nie.
I wtedy, no.
kogoś.
Nie, odbijasz się od twojej głowy.
No a gdyby tu ktoś był na kuckach.
Tak, misiek będzie próbować wejść, to cię zrzuci.
Teraz Fifkowi na głowę musicie wskoczyć.
Albo z Karoli. No, mówiłam, że cię zrzuci.
<laughs> Gdzie?
Gdzie?
Dobra, biegniemy tam czy nie?
Gotowi?
No tak.
Wszyscy wpłacili hajs?
Tak.
Tak.
<laughs> Wszyscy się macają.
<laughs>
<laughs> Widzieliście to?
Sprawdzają kieszenie.
Oboje się zatrzymali, było tylko tak. Tak.
Każdy po okierniach.
A, na bogato z manierami.
Ja mam manierkę.
Ja też.
Ja nie mam.
Dobra, lecę. Komuś w brzuchu burczy. I to komuś
<laughs>
A to takiemuś gościowi kurwa burczy.
tutaj. A to Adiemu, nie, Adi się przepił.
Co czas komuś burczy.
Się.
Ten zrzut po lewej stronie jest.
Albo... Nie, widziałem gościa na policyjce właśnie. Na górze.
No, czyli będziemy mieć tu przyjaciół. Możemy biec, tak?
Karola biegnie.
To lecim.
Mhm.
To uwaga na typa.
Gdzie macie to policyjkę?
No tam, widzisz tam. Tam.
No tam mam.
Rzeczywiście widzę.
No i tam na samej górze za tym szkłem był gościu. W początku myślałem, że zombiak, ale... Co by tam robił zombiak?
Na samej górze już go na pewno nie ma.
Spacerował.
No nie, nie, nie.
Zombiak tu jest i tu jest następny.
Dwa są zombiaki, no.
No. Jest tylko jedno wejście do policyjki, bo tu jest zamknięte.
Dwa.
Dwa.
A.
To jest
Dwa, jedno jest z przodu.
Tia.
jedno główne, drugie tylne. Boczne.
Ale on na pewno już wybiegł.
Znaczy nie, on biegł tak dziwnie. Albo Adiego może zobaczył, nie wiem.
Nie, bo ja leżałem, więc mnie nie widział.
Przebiegnę przed wejściem.
Stoisz w miejscu.
Dobra, przebiegam.
<laughs>
Nie widzę go.
Strzały od Steezy.
Po prawej.
On jest na górze, na schodach, na bank. Nie ma nikt granatu.
Nie.
Mm-mm.
Nie.
To mam tylko dymny.
A to nie jest tłumik? To co tak strzela?
Tłumik.
Nie wiem.
Tak, to jest sumik.
Może to on, może po prostu pobiegł dalej.
Nie, tutaj jest, w tym budynku, bo go słyszałem.
Nie, z NWA ten. Z NWA strzelają, bo przecież kot tam jest.
On wszedł na górę. W tym oknie go uważajcie i w tym.
No ja patrzę
Może być.
No ja cały czas patrzę na te okno.
tą górę.
On na schodach pewnie stoi.
No i czeka.
Nie wiem, nie widzi mi się wbieganie do budynku.
A tym bardziej, że mamy w chuj daleko, żeby tutaj dobiec znowu.
Prawda?
Na zdrowie.
Zdrówko.
Na zdrowie.
Dziękuję. Przyciszyło mnie, czy nie?
Tak, troszeczkę.
No troszkę.
To trochę sobie z wami pogadam, zanim się przestanę gadać i tam wbiegnę. Także jakbym krzyczał
Już.
Już.
jak mała dziewczynka, dobra.
Ty, misiek, chyba że ja się zrzucę, ja tam pobiegnę.
Nie, no bo jak się zrzucisz, no to bez sensu. Ja mam hełm czwórkę.
No ale ja mam Uzika z tłumikiem, to ja go przeoram.
No, gówno mu zrobisz, jak on ma kamzę dwójkę chociaż.
A masz tam...
Więc z tobą, Misiek?
Już bieg.
Już bieg.
Dostałem, zemdlałem.
Leżysz.
Dobił mnie. Jest w schodach wcelowany. Jakbyście widzieli drzwi przez okno, to tam jest.
Nie wbiegaj. Do ciebie.
Właśnie dobija cię.
No wiem, dobił już mnie dawno. Już się odradzam w sumie.
No.
Zombie, Fifek za tobą lecą tam.
Co to jest za broń? Spierdalaj, Fifek.
Ode mnie nie wiem, czy coś dostał.
Patrzę na wejście.
Ale wiedział, bo był wcelowany prosto w głowę, nie? Ja miałem hełm czwórkę i tak mnie zorał.
Ja pierdolę.
Musiałem.
Leci do ciebie reszta bandy.
No, wszyscy do siebie teraz lecą. Wszystkie zombiaki. Patrz tam te drugie Adi wyjście.
No patrzę, ale patrzę też okna, żeby za chwilę głowy nie dostać.
Ja patrzę to wyjście.
Padłem.
A nie dobijam cię, na spokojnie.
<clears throat>
A ja z Berezina będę miał najszybciej chyba, nie?
Stoczyły mnie, kurwa. Chyba tak. Nie.
To gdzie był ten gościu?
W oknie.
10 kilometrów mam z Berezina.
Tu w tym domku.
Czyli nie w policyjce.
Nie.
Nie, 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 obok.
Fifek, jak się podniesiesz, to spierdalaj od razu do domku i zamknij drzwi.
Ale właśnie wszystko jest w tym, kurwa, policyjce, nie?
Mhm.
Zajebiście. Właśnie do mnie wbiegł. Więc wie też, że ja tu jestem.
To.
Zombiaki, kurwa, do mnie tu wbiegły.
A.
Ich jest tam z kilkanaście.
Myślałem, że ten
No ale ty masz tłumik.
Wiesz, ile ich tu jest?
Ale jestem obok.
Mhm. Co chwila obrywam. Ich tyle, że... Mhm.
Ta, mhm. Jakieś strzały? Jak to to?
Adi.
I jak non stop tutaj na tym serwerze nosiłem ze sobą granat, tak zgadnijcie, że teraz go nie miałem, kurwa.
Tak zostałeś.
Boże, Adi, ty sobie poradzisz?
A.
Dobra, to ja jeszcze wezmę resztę, co tam jest. A, tak trochę głośno radzisz sobie.
Mhm.
No odciągnę je przynajmniej od Fifka.
Powiem wam tak, nie wiem, co chłop miał na sobie, z czego mnie dokładnie zabił, ale teraz będzie miał hem czwórkę ze mnie, czyli nie strzelajcie mu raczej w głowę.
No najgorsze jest to, że nikt teraz nie patrzy tylnego wyjścia.
Ja spierdoliłem już.
Więc zapis tam. Bo sobie już mógł tyłem wyjść.
Ty broń zostawiłeś tu, Fifek, po tym jak zemdlałeś.
Weź ją. Ja się muszę zabandażować.
Chodzi w tym domku. To on? To on.
Mhm, no to strzela.
To ja do niego.
Gdzie był?
W oknie wychyla.
Którym? Dobra, widzę. Tam, u góry, widzę.
Masz 338, Wera, próbuj.
No, ja go nie widzę. Tak ogólnie.
Jeszcze tylko 9 km do was mam.
Kurwa, no nie widzę.
To okno.
Ja też tu nie widzę.
Kurwa, ja widzę na czarno-biało i
Ile masz krwi?
nic. Więc ja se
Bandażuję się.
Bandażuję się.
Czyli dostał ode mnie.
tu zostaję.
Ja mam 3 czy 8 jak coś.
Może wybiegać.
Prawe okno. Prawe okno może przejść.
Nie, nie, nie. On biegł w stronę schodów. Pilnujcie, żeby nie wyszedł.
Werka, ty to dyskretna jesteś.
Co?
Dyskretna jesteś.
On już wie o nas i tak. Patrzę. Zmienił broń.
Słyszysz go, tak?
Zmienił broń. Jest na dole.
No,
Pewnie u Miśka w ciele.
znowu zemdleję. Bo tak bardzo szaro mi się zrobiło. <laughs>
Inaczej, a gdybyśmy tak zraszowali, jeden z jednej strony, drugi z drugiej strony.
Jak on będzie na schodach.
A on na schodach to i tak, i tak wyszedł.
Aha.
Nie, kurwa, on wyjdzie z tego, już mi się sikać chce.
Mi też. I to już tak, że ledwo wytrzymuję.
Masakra! Ja też!
To idźcie.
No tak, kurwa, ja tu siedzę na,
Kurwa, gra ważniejsza.
A ja muszę iść.
wiesz, najlepszym polu bitwy. Mam najlepsze drzwi do opanowania.
A ja muszę iść kaczkę wstawić, a nie mam kiedy.
No kaczka to by mi się teraz przydała, kurwa.
<laughs>
<laughs>
Siostro, basen.
Siostro o basen. No kurwa, to sam pomyślałem.
To wiedziałam, wiedziałam. Pójście, kurwa, na Tizi jest zajebiste.
<laughs> Już się pobawiliśmy na Tizi. <laughs>
Możemy już iść, mi się siusiu chce. Możemy już cofać.
Nie, musimy odzyskać to, co mi się stracił.
Czyli honor.
Godność?
Honor.
Honor, kurwa.
Prawe okno.
Nie widzę go.
Znowu dostał. Znowu dostał.
Kurwa, nie widzę gościa.
No bo on na to łóżko tam wszedł i próbował zaglądać.
Aha. No
Znowu
Dostał.
to szafę.
dostał.
Leży chyba.
Nie, wychyla.
Bo by było takie, jakby dostał, dostał.
Próbuje na...
Ej, może tam wbiegnę.
Dobra, muszę się wycofać, mam za...
On się leczy. Wiecie, co wam powiem?
O kurwa, Werka wróci do akcji.
Pierdolę.
Rzuciłaś smoka mu?
Weź smoka rzuć do góry w okno.
Ale czy trafię?
Aha.
<laughs>
Jestem kobietą.
Próbuj.
Aha, czekajcie, może ja go w ogóle odsenteguję, co? <laughs> Wyciągnę zawieszkę.
Przydałoby się.
Nie da się.
O, ale rzuciła.
Nie da się. Nie da się.
Wercia, musisz przytrzymać, jak rzucasz.
Przytrzymałam.
A teraz nie widzę prawego okna.
Karola. No to dobrze.
<laughs> Zasmokowała mi prawe okno.
Ale on też nie widzi.
<laughs> Taki był plan.
Plusy.
<laughs>
Tak.
Tworzyć drzwi?
Kurwa.
Otwieraj i zamykaj. <laughs> Chłop zapukał. Na górze jest.
To on?
Tak.
Aha.
Skanuję drzwi.
Dostał chyba, nie jestem pewna. Jem Gold Stara.
Nie.
Dostałem. Siedzi w drzwiach centralnie.
Ale oberwał.
Poszedł, poszedł, nie, wraca na schody.
Ej, czy my mamy laga?
Leży? <clears throat> Leży! Zabiłam.
Nice.
Tak, ładnie.
Brawo.
Zamykam ci drzwi, żeby zombiaki cię nie zjadły. Jestem z tobą tutaj.
I
Krwawie, czekajcie, muszę się wyleczyć. Sorry, chodź tu do nas.
No spoko.
Jeszcze jeden?
to ja do zombiaków.
Ej, mam pizdę. Ma ktoś faka? Ten jest zniszczony.
U mnie masz ten leczenie.
Ja mam.
Już ci rzucam.
On pewnie ma.
Trzymaj.
Albo. Gdzie będzie bliżej?
Kurwa, czemu ja nie mogę na ziemię?
Jeden zombiak do was wszedł.
Jest na ziemi, zobacz. No, ktoś wszedł, kurwa, i drzwi za dupą.
Dobra, jeden zombiak to już... Ej, a on też jest zniszczony, ten nifak. Kurwa.
Ważne to, żeby lód przejrzeć, kurwa, ale drzwi za sobą zamknąć to już nie.
<laughs> Jest zniszczony.
Kurwa, skąd będzie najbliżej do Łopatino?
Nie wiem, dzięki.
Z baloty chyba.
Dzięki, dzięki. Kurwa. Dobra, on miał twoją czwórkę, misiek, i dwójkę. Bierz to. On Ersasa miał.
Nie zbiorę.
Jakieś gówno w ogóle miał.
Aha, ja mam laga, bo nie mogę się rozebrać chyba.
Nie no, ja laga nie mam, ja mogę brać rzeczy.
To możesz mi stąd odejść, bo tutaj jak jedna osoba przeszukuje, to druga nie może.
On miał kluczy.
Dobrze.
Kroplówka zniszczona, wypierdalam to. Ej, ja sobie plecak zamienię jak coś.
Dobra, koniec, jestem na zero.
To chodź tu do nas. Sobie plecak zamienię, bo ma o wiele większy. Tylko te rzeczy z plecaka wezmę, żeby nie było.
Werka, chcesz coś zobaczyć? Patrz.
Kurwa, to grizzly zniszczone. Fajnie by było, gdybyśmy stąd...
No ja Fifkowi tylko ten plecak postaram się zebrać.
Ja patrzę na policyjkę, a tam jakiś Lord Vader w oknie.
Ej! Ej, czekaj! Misiek, ja mam twój plecak. Ja mam twój plecak, bo ty miałeś 300.